Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać partię z czwartej rundy z Cracovii. Eee, nastawienie miałem bojowe, ponieważ miałem dwa punkty, rozgrywałem dwie partie, yy, dwie wygrałem. Eee, jednej rundy nie grałem, ponieważ musiałem sobie zrobić e, pauzę ze, w związku ze sprawami osobistymi. Także zysk rankingowy był, e, nastawienie było bojowe, e, chciałem z tym rywalem wygrać. Jak się skończyło? Zobaczycie sobie oczywiście. E, wnioski z tej partii zostały wyciągnięte. Pamiętajcie, czy wygrywacie, czy przegrywacie, szukajcie zawsze wniosków. E, taki krótki wstęp. E, przygotowywałem się na rywala i rywal grał partię angielską, czyli pionek C cztery i grał pionek E cztery. No i co? Przygotowałem na niego, że jeżeli zagra E cztery, to zagram pionek E sześć. No właśnie tak mi rywal zagrał. Eee, no i co? Był duży dylemat, czy E pięć, czy E sześć. Stwierdziłem sobie, no dobrze, Francuziku, może mnie nie zawiedziesz, może będzie fajna e, pozycja. Przeciwnik zagrał D cztery, D pięć, e, wariant Tarasza poszedł. Nie było za bardzo partii e, związanych z obroną francuską u przeciwnika, więc no była to duża niewiadoma, co on tutaj zrobi, ale czułem się dobrze w tym debiucie. Poszło skoczek F sześć. No myślałem tutaj bardziej, że, że rywal weźmie em, albo zagra pionkiem. No poszło zagranie pionkiem, czyli taki wariant bardziej klasyczny. No i tutaj zazwyczaj gra się nie pionek F cztery, ale goniec D trzy, prawda? Czyli goniec D trzy, coś tego typu C pięć, C trzy, skoczek C sześć, skoczek E dwa. No i jest nacisk na tego pionka, ale można oczywiście wymienić tutaj i zagrać F sześć, zbicie, zbicie i jest pozycja taka normalna. Jednak przeciwnik za-, zagrał bardzo ciekawie, ponieważ wzmocnił jeszcze bardziej centrum. Pionek F cztery. I przyznam szczerze, że obawiałem się tego wariantu, ponieważ przy-, przypominam sobie partię, yy, sprzed roku, yy, kiedy w ostatniej rundzie na Cracovii no, dostałem taki wariant i nie za bardzo mi się to podobało. E, nie dostałem dobrej pozycji po debiucie i były tutaj jakieś drobne obawy. No ale cóż, no musiałem coś tutaj zareagować, musiałem, y, szukać jakiejś kontry, musiałem przeciwnikowi przeszkadzać, jak tylko się dało. Więc poszło pionek C pięć. Przeciwnik oczywiście broni tego pionka, wyprowadzam kolejną figurę. E, tak wygląda sytuacja, skoczek z G na F trzy. E, no i co? Tutaj będzie drobna presja. No myślałem nad hetman B sześć w tej sytuacji, ale kurczę, czy to było takie, takie bardzo, bardzo, bardzo dobre? No myślę, że rywal mógłby zagrać skoczek B trzy i dalej nie miałbym pomysłu, co zrobić, dlatego zdecydowałem się, że zagram sobie, e, naturalny ruch, goniec E siedem, czyli wyprowadzenie figur.
Goniec E dwa, yy, no i co? Miałem taki drobny dylemat, ponieważ z tymi figurami nie wiedziałem, co zrobić i to jest znak, żeby zrobić kontrę rywalowi. Zdecydowałem się, że wymienię pionki, no i będę wprowadzał kolejną figurę, będzie tutaj drobna presja, no przeciwnik raczej chyba nie ma innego wyjścia, jak zagrać skoczek B trzy w tej pozycji. No i tutaj tak troszeczkę myślałem, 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 nawet zanotowałem sobie, że rywal miał na zegarze godzinę i dwadzieścia trzy minuty. Ja zagrałem pionek F sześć i miałem godzinę osiem, czyli jednak troszeczkę teoria mnie zawiodła, nie pamiętałem do końca, jak to się grało. No, przeciwnik trafił w taki wariant, który mi bardzo, bardzo nie pasował. Także tutaj było niezbyt ciekawie. Zadowolenia nie było w tym debiucie, ponieważ nie miałem pomysłu, jak te figury dalej wprowadzić, żeby były aktywne, a przeciwnik ma mocniejsze centrum i prostszą trochę grę. Rywal poprawił gońca, ja zagrałem skoczek F osiem, czyli widzicie, tutaj jest troszeczkę dziwne rozegranie tego debiutu, ponieważ no już szukam jakiegoś rozmieszczenia, już szukam, żeby jakaś aktywność była tymi figurami, żeby one dobrze ze sobą współpracowały, no ale skoczek F osiem tak naprawdę pokazuje rywalowi raczej, że będę bronił pionka H siedem, bo były drobne obawy, że jak zrobię roszadę, to będzie nieciekawie, że rywal sobie zagra, nie wiem, coś typu hetman C dwa i będą jakieś tutaj mocne naciski, że będzie F pięć i że tak średnio będzie mi się podobało. Jednak wydawało mi się, yy, jednak wydaje mi się, że ta pozycja nie była taka zła, no ale, ale mimo wszystko zamieniłbym się z rywalem. Yy, Poszło skoczek F osiem, czyli z drugiej strony też pomyślałem sobie, yy, że jeszcze rywalowi dam do myślenia, czy zrobić roszadę krótką, czy zrobić roszadę długą. Roszada poszła, goniec D siedem, goniec D dwa. No i sprawa wygląda tak. Dalej myślałem, jaką zrobić roszadę. Nad biciem pionka się raczej nie zastanawiałem, bo jeżeli bym wziął tego pionka, to przeciwnik myślę, że dominowałby na linii F. A ja tak wcale nie chciałem. No i co dalej zrobić? No te figury słabo strasznie grają. Pasowałoby zrobić jakieś wymiany. No te figury są nawet niezłe, nawet nieźle pracują. Na pewno są lepsze niż czarne. Skoczek B cztery, czyli szukamy wymian. Być może zdobędę tutaj parę gońców. No jeżeli przeciwnik by na przykład zagrał taki ruch, żeby zachować parę gońców, to może bym złapał jakąś kontrę, może by te figury coś grały, może by coś tutaj się podziało. Więc była taka iskierka nadziei. Jeżeli rywal by zagrał goniec E dwa, no to być może jakiś goniec A cztery, czyli, czyli coś by tutaj się zadziało, pozycja by się poprawiała. Jednak przeciwnik zdecydował, że weźmie mi tego skoczka w taki właśnie sposób. No dalej te figury za bardzo nie grają, ale, ale przynajmniej mam tą parę gońców, może coś z tego wyjdzie. Wieża C jeden i przeciwnik dał mi tutaj znak, nie, nie kolego, nie zrobisz długiej roszady, nie zagrasz król B osiem. Rozważałem taką opcję, ale jednak już Musiałem się zdecydować na to, że raczej trzeba się przygotować na krótką roszadę. No i tak. Wcześniej miałem taki plan, żeby rywal mi zbił, pionek zbija i mimo że mam takie pionki, to pójdę w długą roszadę, król B osiem i będę w przyszłości jakieś kontry szukał. No ale tutaj jak już nie mogę zrobić długiej roszady, to musiałbym raczej zablokować pozycję, żeby roszada była w porządku, żeby roszada nie była zniszczona. Przeciwnik hetman E dwa zagrał, czyli wprowadza kolejną figurę do gry. Yy, może chodziło rywalowi o to, żebym nie zagrał goniec B pięć, bo ten goniec jest naprawdę bardzo, bardzo słaby, a ten goniec jest zdecydowanie lepszy, więc chyba hetman E dwa nastąpiło, żeby goniec B pięć nie poszło. Yy, zagrałem skoczek G sześć, no ten skoczek gdzieś musi grać, ale mimo wszystko nie byłem z tego skoczka zadowolony, ponieważ nie robi żadnej mocnej kontry rywalowi. Yy, no oczywiście grozi zbicie pionka, ale przecież można się łatwo przed tym obronić. No skoczek jest słaby. Jest słaby, goniec też jest słaby, goniec ten też jest słaby, czyli lekkie figury są słabe i moim celem w tej pozycji jest dążyć do wymian. Skoczek G pięć, bardzo ładne posunięcie i tutaj jest taka mała pułapka, no bo jeżeli bym zagrał pionek H sześć, no to mogłyby być kłopoty tego typu, czyli związany jest skoczek i król też jest w niebezpieczeństwie. No nie byłoby łatwo. Gdybym tutaj wziął, to byłby szach i nie byłbym zadowolony z tej pozycji. Jeżeli bym zrobił roszadę, to jest taki nieprzyjemny bardzo cios, jak skoczek bije H siedem. Król zbija, hetman szach, król musi odejść i gram bez pionka. Także miałem tutaj troszeczkę mały problem i nie wiedziałem, co dalej zagrać. Myślałem długo, długo, długo. Nie wiem, czy nie miałem niecałe trzydzieści minut na zegarze. Trochę zabawne siedemnaste posunięcie, a ja nie wiem, co dalej grać. Goniec E siedem poszło. Cofnąłem sobie gońca, bo stwierdziłem, że ten goniec naprawdę nic tutaj nie robi i nie jest ciekawy. Rywal gra skoczek C pięć. Bardzo fajne posunięcie. Rywal wiedział, że linia C jest jego. No i musiałem oddać chyba parę gońców, bo ten, bo ten skoczek był za mocny. Tutaj jest dość mocna współpraca. Może w przyszłości byłoby wzmocnienie tego skoczka, więc nastąpiło bicie. Pionek zbił. No i co? Zaatakowany jest hetman, a ja nie chciałem się cały czas bronić. Ja chciałem po prostu, żeby rywala chociaż troszeczkę postraszyć, chociaż trochę. I zagrałem hetman B cztery. O co w tym ruchu chodzi? A o to, że mogę wziąć na F cztery i byłyby tutaj drobne, drobne niebezpieczeństwa, dlatego przeciwnik musiał to bronić. Zagrał hetman F dwa i już troszeczkę pozycja mi się zaczęła odrobinę bardziej podobać. Z tego względu, że przycisnąłem leciutko rywala, no i rywal Musiał bronić tego pionka. I teraz mam czas, żeby yy, odgonić tego skoczka, który troszeczkę mi przeszkadzał i, i mogłem przejść do spokojnej roszady. Więc zagrałem pionek H sześć. Skoczek się musiał cofnąć. No i ten skoczek bandowy nie jest wcale taki mocny. No przecież gdyby ten skoczek się cofnął na F trzy, to mogę sobie zabrać pionka i byłaby duża swoboda. Więc skoczek na H trzy raczej musiał pójść. Czyli rywal już z aktywnej figury robi nieaktywną. Robimy roszadę. No i przeciwnik też tak naprawdę stracił inicjatywę i miał dwadzieścia osiem minut na zegarze. Ja miałem dwadzieścia, więc już powoli się uśmiechałem, już powoli myślałem, o, miałem ciężko po debiucie, ale może coś z tego będzie, może, może uda mi się tą partię wygrać, jak nic nie podstawię. Poszło wieża C trzy, czyli wiadomo, że były jakieś tutaj groźby, coś typu wieża B trzy, że były jakieś niebezpieczeństwa. Więc zagrałem hetman A pięć, cofnąłem się, hetman D cztery, yy, skoczek E siedem. No tak, ten skoczek kompletnie nic tutaj nie robił. Proszę zobaczyć, że on nic a nic tu nie zrobi, więc skoczek E siedem, być może w przyszłości jakiś skoczek C sześć. No, ale wiecie, jaka jest też często zasada w obronie francuskiej. Jeżeli mamy białopolowego gońca, no to raczej on nie jest mocny. Czasami wchodzi z dużą siłą, ale nie w przypadku tej partii. A trzy. A trzy po to, żeby zaraz ruszyć do przodu tymi pionami na skrzydle hetmańskim. Zagrałem A sześć na wszelki wypadek, żeby te pionki nie miały żadnego przebicia, żebym nie miał żadnych kłopotów. B cztery, hetman C siedem, król H jeden, król się tutaj skrył i to jest właśnie bardzo ciekawa idea przeciwnika, ponieważ rywal prawdopodobnie chciał, żeby skoczek wrócił do gry. Może chodziło o to tu, tu i tu, bo to pole jest bardzo fajne, żeby tutaj stawić skoczka. Zagrałem skoczek C sześć, żeby rywala odgonić. Hetman się cofnął. Oczywiście nie ma mowy o takim ruchu, bo wchodzą nieprzyjemne bardzo widełki. Więc poszło hetman F dwa, koń A siedem. No to starałem się tutaj jakoś doprowadzić do wymian tego białopolowego gońca. Chciałem wymienić za mocnego gońca. Wieża A jeden. Yy, chodziło pewnie o takie zagrania. Ja zagrałem goniec A cztery, ponieważ nie chciałem, żeby te pionki rozpoczęły marsz. Yy, skoczek G jeden, uaktywnienie skoczka, hetman D siedem. Chciałem wesprzeć jakoś tego gońca. Skoczek F trzy, wieża z F na C osiem. No, chciałem, żeby wieża grała na półotwartej linii, ponieważ tutaj się do niczego nie przydawała. Wieża się cofnęła. Wieża C siedem. Widzicie, no pozycja jest dość zamknięta, czyli mamy tutaj taką typowo remisową pozycję. Cieszyłem się z tej pozycji z tego względu, że przypominałem sobie cały czas, jak wyglądała partia po debiucie.
Więc no miałem takie, taką iskierkę nadziei, że coś tu się jeszcze stanie pozytywnego. Skoczek C sześć, wieża G jeden, czyli przeciwnik nagle zmienia taktykę. Prawdopodobnie chodzi mu o to, żeby otworzyć e, tą pozycję. Ja pamiętam, że przeciwnik miał mało czasu ogólnie i, i grał na, e, tak naprawdę na sekundach, bo wiedział, że po czterdziestym posunięciu e, doda mu się trzydzieści minut. Dlatego tutaj wymieniłem. Ciekawe w tym wszystkim było to, że kiedy ja miałem dwadzieścia parę minut, rywal miał około pięćdziesiąt. No a teraz stało się w tej pozycji tak, że, że ja miałem bodajże o jakieś dwie minuty więcej. Więc trochę przyspieszyłem. Wieża F osiem poszło. Na skrzydle hetmańskim była drobna kontrola, także, także tutaj wolałem się zabezpieczać. G cztery, rywal otwiera pozycję. Nie ma się co bać, trzeba to oczywiście zbić. Być może ta wieża wejdzie z jakąś dużą siłą, jak będzie zrobiona bateria. Wieża zbiła, hetman D osiem i tutaj rywal grał cały czas na sekundach. Pozostałe mu cztery posunięcia. Zrobiona bateria. No wieża tutaj broni na wszelki wypadek. Zagrałem goniec E osiem, ponieważ ten goniec już się do niczego tutaj nie przydaje. Goniec wcale nie musi blokować tych pionków. Chciałem jakąś aktywność złapać tym gońcem. Poszło goniec B jeden. No typowe ustawienie, żeby były jakieś groźby. Goniec H pięć, hetman D trzy. No moim zdaniem pozycja jest remisowa. Pozycja jest równa i, i raczej krzywda nie powinna mi się tutaj stać. Zostało jedno posunięcie do premiowanego czasu. Znaczy ja miałem tutaj jeszcze dwa posunięcia, ale rywalowi wystarczyło tylko jedno posunięcie i bodajże jak rywal wykonał to posunięcie, to miał trzydzieści dwie sekundy, czyli miał dwie sekundy do końca czasu, ale nacisnął zegar. Oczywiście to było wszystko ładnie pod kontrolą, rywal był doświadczony. A ja miałem trzy minuty i trzydzieści dwie sekundy na zegarze i nagle zrobiłem potworny błąd. Błąd taki, że zaważył o tym, że przegrałem tą partię. Goniec bije G cztery i to było straszne, e, ponieważ no raczej powinienem ustać tą pozycję. Zamiast zagrać naturalne wieża F pięć, żeby nie puścić rywala i trzymać dalej tą pozycję. Teraz raczej rywal musi uciec wieżą, bo grozi zbicie. Na przykład odszedłby sobie, załóżmy, że odszedłby sobie tutaj. No i ja bym wprowadzał kolejne figury, prawda? Nie wiem, może hetman H cztery. No hetman H cztery może nie, bo tutaj są jakieś groźby, ale no nie wiem, no nawet można D cztery zagrać, prawda? Można zagrać D cztery, żeby były jakieś takie groźby, wejście hetmanem, wejście z szachem. No i myślę, że jest tu naprawdę o co, o co walczyć.
No ale niestety wziąłem wieżę i w czterdziestym posunięciu ze stoickim spokojem przeciwnik dał mi szacha. I ja już tu wiedziałem, że niestety dostanę mata w kilku ruchach. Ja naprawdę myślałem, że on to weźmie. <laughs> Nie wiem, jakieś tutaj zaćmienie mnie wzięło. Jak mogłem takiego ruchu nie widzieć, jak hetman H siedem, że to wchodzi mat w paru ruchach. No ale niestety szachy są czasami brutalne. Poszedł szach, ja królem odeszłem i już się pogodziłem, że dostanę mata w trzech posunięciach. Goniec G sześć szach, ja muszę uciec królem. No nawet już nie grałem tego posunięcia, poddałem się, ale wiadoma sprawa, król odchodzi tu, hetman bije, zasłonię się wieżą, szach i mat, no i jest tutaj problem. <clears throat> Jakie mogę wyciągnąć wnioski z tego? No muszę być bardziej skoncentrowany, muszę bardziej uważać w tych końcowych ruchach przed premiowanym czasem. Co, na co jeszcze muszę zwrócić uwagę? No, debiut mi się bardzo nie podobał. Zagrałem słabo debiut, bo moje figury lekkie nic kompletnie nie grały w grze środkowej. Może to jest czas, żeby zmienić ten debiut, skoro drugi raz z rzędu mi nie wychodzi. Może powinienem zmienić na inny wariant. Jeżeli jest tutaj skoczek D dwa, to może goniec E siedem, takie sprytne zagranie. No i jeżeli rywal by sobie pchnął tutaj, to pójść bardziej za ciosem, może C trzy. Naciskamy oczywiście tutaj skoczek E dwa i, i może bicie, bicie, hetman B sześć i nie wiem, skoczek B trzy, żeby bronić tego pionka. I może jakiś skoczek H sześć. Analizowałem też to i byłbym z tej pozycji dość zadowolony, więc, więc może w taki sposób. No ale cóż, takie partie naprawdę nas uczą. Wnioski zostały wyciągnięte. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Jeżeli Ci się podobał, możesz oczywiście go skomentować. Jeżeli nie, no to również oczywiście zapraszam do komentarza. Ja jestem otwarty na krytykę i... No i co? I dzięki. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.